While the snow is gently falling.
Cześć, witajcie na moim kanale Nikolandia.
Cześć, Nikolanda!
Przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia czas zacząć!
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe while Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. A Merry Christmas Day. Oh, ooh, oh, oh, yeah. Carolers are singing Our door. Lovely songs we all heard before. As we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Yeah. A Merry Christmas Day. Oh, dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas.
A teraz nadszedł czas na prezent dla Ari. Masz, Aria, to dla ciebie.
Czas na prezenty. Alanku, który to twój prezent? Rozpakowywujemy.
Gdzie są ludzie?
Cieszysz się? Tak! Układamy. Czas na Nikolkę. Dawaj, Nikolka.
<laughs> Co tu mamy? Co tu mamy? Tablecik nowy.
Wow!
Hop.
Alanku, to jest ode mnie prezent dla ciebie. Tak. Po kolei!
Rozpakujemy.
Tak.
Co tam dostałeś, chłopie?
No.
Co to, Dyduś?
Żabka, która robi pianę i śpiewa pod kąpielą.
Uuu. Alanku, Alanku, co zbudowałeś?
Rakiety pistolet!
Wow, rakieta pistolet. Ale wielka. Nikolka, mamy dla ciebie jeszcze jeden prezent z mamą.
Tak?
Zapisany jest w tablecie.
Cześć Nikola! Niech każdy dzień będzie dla Ciebie nowym wyzwaniem, które przyniesie rozwój i zmotywuje Cię do spełnienia Twoich marzeń. Życzę Ci dużo subskrybentów i lajków na Twoim kanale Nikolandia. Świetnie Ci już idzie! Wspaniałych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku życzę dla Ciebie i dla Twojego brata Alanka, Lenka i Marcel. Hejka!
Wow, dostałam życzenie od Lenki.
No.
Dziękuję.